O Jezus. Kolejny piękny dzień. Dzisiaj mój kolega, mój sąsiad, mój kolega, którego poznałem w więzieniu, ma dzisiaj urodziny. Minęło, ile to minęło? Chwila, gdzie mam kalendarz? Nie mam kalendarza, to na telefonie sprawdzę. <clears throat> Minęło dokładnie pół roku, odkąd wyszliśmy z więzienia, także idę do niego się spytać, jak tam. Siema!
Siema.
Ej, minęło pół roku, odkąd wyszliśmy z więzienia i jak się tam czujesz?
No dobrze. Właśnie sobie ścielałem łóżko i sobie segregowałem.
O.
Muszę sobie właściwie wszystko przerzucić. Tutaj dam skrzynię, a nie, że dwie są w różnym miejscu na środku pokoju.
No, trochę tutaj, że tak powiem, biednie masz. No ale no. A co będziesz tutaj robił w tym pokoju pustym?
Pokój gamingowy, taki do grania w gry.
O.
<clears throat>
Dobra, ja wiesz co, ja idę do sklepu. Idę do supermarketu. Co prawda ciasto już mam kupione, ale kupię jakiś. A nie, prezent mam w domu, to po co ja tu przyszedłem? Do widzenia. Dobra, szybko użyję tej elitry. I dobra. Prezent, prezent, prezent. Gdzie to mam prezent? O, tutaj 64 diamenty i 2, 4 totemy i dwie butelki z expem. Dobra, idziemy. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. No. Proszę, to jest mój prezent.
Dzięki.
To jest mój prezent.
O, dzięki.
Kurde, masz. No.
Dzięki.
Słyszałem, że masz dzisiaj urodziny, no to postanowiłem kupić torta i dać ci taki skromny prezent.
O, dziękuję.
No, a więc torta, jak będziesz głodny, to sobie zjesz.
Bo teraz jadę śniadanie.
Śniadanie, <laughs> a już się ciemno robi.
Obiad jadłem.
A...
Tak. Pomyliło mi się ze śniadaniem.
Ej, w ogóle najgorsze jest to, stary, że wyszliśmy z więzienia, a ja mam policję dosłownie obok domu.
Cześć.
I tak nie ma nic za złe do ciebie.
No wiem, no ale kurde. Ten. Są.
Ale też masz straż pożarną. Masz koło siebie ten szpital, jakby ci się coś stało.
No wiem, tylko że kurde tutaj tak. O! A jednak da się przejść. Ej, muszę ci powiedzieć, chodź do domu. Boję się powiedzieć lekarzowi o tym, więc nie wiem, co on zrobi.
Musisz iść do lekarza. To jest chyba jeden z najlepszych sposobów, żeby to wyleczyć.
No ale boję się No ale boję się o tym powiedzieć. No bo...
Zabijecie?
No, <laughs> może nie, że zabiję, ale kurde...
Słyszałem, że jakieś miły są tam lekarze.
No nie wiem, no pójdę na razie spać, więc...
No idź spać.
Prześpię się z tym i może jutro ci powiem.
<clears throat>
Oddaj to.
To mi wywaliło. Dobra, masz.
Dobra.
Ciekawe, czy się wyspał. Kurde, ale tu hałasują tymi kośćmi.
Jezus. Zasnąłem o 5 rano.
Creeper.
Nie wiem, dobra, idę mu powiedzieć, że pójdę do tego lekarza. O co tu jest? Dom Adonisa. No, cześć.
Cześć.
Wiesz co, pójdę dzisiaj do tego lekarza. Może mi pomoże. Jakoś.
No to...
Nigdy tu nie chciałem być, no, recepcja. Gdzie tu jest recepcja? Nie wiem, dobra, poczekam tu.
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Pan jest lekarzem?
Pan? Tak.
To mogę się zapisać?
Tak, może pan.
Dobrze. Chciałbym się zapisać dzisiaj do lekarza.
To musi pan poczekać 10 minut, bo musimy się jeszcze przygotować.
Dobrze. To ktoś mnie zawoła, czy co?
No, zawołamy pana.
Dobra. Dobra, chyba minęło to już 10 minut.
Proszę, zapraszam do sali pierwszej. To pomyślimy, co możemy zrobić. Najpierw proszę wypić to. Czuje się pan trochę lepiej?
No troszkę tak.
To proszę się położyć na tym łóżku. Zbadamy pana.
Pierwszy raz jestem tutaj u was i się troszkę stresuję, bo nigdy nie mówiłem o tym nikomu.
Proszę wziąć głęboki wdech i wydech. Tak cały czas.
<coughs>
Ten śpi. Dobra, możemy wstać. Pan już chyba usnął.
No.
Dobra, czekaj, muszę zobaczyć, co to oznacza. Wysokie tętno. Pan ma trochę zepsute płuca i jakby pan starał się tydzień, to proszę się zgodzić.
Wytrzymam tyle!
<laughs> To panu dolega.
Nie wytrzymam tyle! Kurde.
Czego? O kur...
Kurde. Nie wytrzymam tyle.
Nie, nie, nie.
Nie wytrzymam tyle! Nie wytrzymam!
Proszę pana, raz, dwa tam.
Czekaj, bo odbudowywuję.
Do sali.
Czekaj, bo odbudowywuję. O.
Do sali, do sali. To jakby się starał pan przez tyle nie brać, to po 2 dniach proszę przyjść tutaj. Proszę się uspokoić. Proszę się uspokoić. To proszę przyjść po 2 dniach.
Mhm.
Jak pan przyjdzie, to pana jeszcze raz zbadamy, czy będzie lepiej, czy gorzej.
Mogę iść?
Na chwilę obecną pan jest wolny. Jest ktoś tu w domu?
O, cześć. Tu.
Jest.
Tu.
Gdzie? A. <laughs> O.
Cześć.
Cześć. Jak tam u lekarza było?
Powiedział mi, że przez 2 dni nie mogę.
Czego?
Używać.
No, chyba musisz.
A ja tyle nie wytrzymam!
Jesteś głodny?
Nie wytrzymam!
Jesteś głodny?
Nie.
Jesteś głodny?
Nie.
A, miałem ci dać kajzerkę.
Nie wytrzymam tyle, rozumiem? O, sorry. Mam depresję. Nie wytrzymam tyle.
O ci przez jeden dzień pomoże, zjedz.
Przez całe 2 dni na tym łóżku nie spałem nic. Moje oczy czekaj. Moje oczy od ponad 3 tygodni nie doznały żadnego snu. Czemu zamknąłem im drzwi?
Nie.
Nie wiem. Dobra, teraz gdzie jest doktorek? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyszedłem znowu po 2 dniach, tak jak mi pan powiedział.
To niech pan pójdzie ze mną do sali pierwszej, albo do drugiej tym razem. To niech pan się teraz położy i zbadamy pana, czy stan się polepszył.
Proszę pana, chciałbym tylko powiedzieć, że moje oczy są takie czerwone nie tylko przez to, tylko też przez to, że od ponad 3 tygodni nie spałem. Kolega mi jeszcze dał takie, w pierwszy dzień dał mi takie jabłko enchantowane. Au.
O. To mogło być takie coś takie złote jabłko, kolorowe, tak?
Tak. W sensie no tak świeciło, no. O takie jak ten miecz. Tak świeciło, o tak o.
To mogę panu pomóc przez...
Oj, przepraszam.
Mogę panu pomóc przez chyba półtorej dnia, a te resztę dni to pan sam wytrzymał.
Mhm.
I stan się polepszył. Lepsze jest bicie serca. Jakby pan tak się starał cały czas, to by pan się uzależnił. Dałbym panu jeszcze takie leki, ale dałbym panu takie leki. Musiałby pan to pić codziennie przez miesiąc. Teraz to też tak może pan wypić, ale pan wypił. I jakby
I mam to i mam za miesiąc przyjść.
dobrze się pan spało?
Tak. Moje oczy tego nie wykazują.
Chce pan kolejne leki?
Nie, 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 nie. Proszę pana, ja już jestem uzależniony. Także, tak, chwila, zaraz wrócę, poczekaj pan.
Na pewno. Dziękuję.
A więc dziękuję za pomoc, do widzenia. Miłego dnia.
Do widzenia. Jesteś w domu?
Siema.
O, tu jesteś. No, właśnie miałem do ciebie iść.
No.
Pukałem do ciebie tam w domu. I jak tam? Polepszyło się?
O, moje oczy są jeszcze czerwone, ale to od niespania.
To.
W sensie, no wiesz, bo jak miesiąc nie spałem, no to jak będę miesiąc spał, to jeszcze mi to nie pomoże, bo oczy się muszą dłużej regenerować, nie? Zostałem policjantem. Sorry.
Wow.
O, i moje oczy się naprawiły.
Nice. No, nice.
No. I zostałem policjantem. Także jak tam...
Ja właśnie miałem...
Także jak tam...
Ja właśnie miałem... No.
Także jak tam będziesz coś kradł, to spokojnie, spokojnie. Spokojnie.
No ja właśnie miałem tak... Nie zastanawiać, czy iść na policjanta, czy nie iść.
No ja jestem.
2 hours later.
No i tak wygląda cała policja.
Fajnie. Chcesz kajzerkę? O kurde, chciałem zjeść. Sorry.
Nie, nie.